Proszę się
Paniangia, Bing Link.
Skąd pan ma tą czapkę?
Bing Link. Sprechen Sie Englisch? Niet? Gawaryś paruski?
Ręką strąca czapkę z głowy. Skąd to masz?
A kurwa, ty, rzeczywiście.
No. Ale co rzeczywiście?
Ta czapeczka taka podejrzana, co nie? Taka z kontrabandy, nie?
Dokładnie.
No.
B C?
V C?
B C? Jakieś dziwne wyrazy twarzy robi. Dobra, bierze czapeczkę i zakłada.
O, ucieka.
Ucieka.
O, za...
Biorę czapeczkę ze sobą.
<laughs>
Oj, nie tak.
Trofeum.
Trofeum.
Tak, headhunt. Rzuca czapkę pod nogi. Poślizguje się jak na skórce od banana.
Ten ma, ten ma opaskę, ten jest V C na pewno, bo oni mieli takie V C. Te, tego można...
Podchodzi do tyłu i rozwiązuje opkę na głowie.
<laughs> Tam wali? Zatopiony! <laughs> Trafiony, zatopiony! <laughs> Chłop odleciał!
Animo, Penteges... Dobra, biorę ammo od Adama.
Zmio- Diabla zmiotło! Żyje?
Nie żyje, nie żyje.
Przesuń się.
Nie, nie! Ja cię sunę. Ale Michus się teraz śmieje. Ale to jakiś to toper chyba jakiś.
Ale nie jest. Tak, to popera.
I tu chłop był. Ale chyba wyjebał. Tam drugi stoi.
Było info przekazane. To, że my lubimy się tulić do każdego, to jest co innego.
To ja Siadamy. Jezu, szaro mi się robi przed oczami. Ja mam dziurę.
Jezu, przez celownikiem mi przebiegł, ja pierdolę.
Ja pierdolę.
Zapraszam na aresztowanie. Już? Wszyscy, wszyscy?
To trzeba jak...
Nie wiem, tak, wszyscy, start.
jak
Spierdalaj tym helką! Uciekaj!
Odcinacz zrobić, że jak ktoś przejdzie przed lufą, to nie strzela.
Ja zemdleję zaraz.
wtedy.
Weźmijcie mi klatę.
Bandażuj sobie głowę.
Odcinacz tlenu daje.
Zobaczcie! To sierżant biegnie, on przeżył!
U uciskam ci klatę.
To sierżant Makciar!
Elias.
Elias!
<laughs>
Ale potem nieprzytomny Gandalfa łapie granat jak w jajach tropikach, kurwa.
To jest. Ktoś Sila daje.
O, no to lecimy w dół! E, Prytul straci speckę, bracie, jak coś, proszę mu ją zabrać teraz.
Ale ja nic nie widziałem. <laughs>
Ale ja mam nagrane wszystko, ja mam nagrane wszystko. <laughs>